Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.
Jest 14.
Informacje z regionu, Marcin Hausek. Filmowcy z GIM TV przy Szkole Podstawowej nr 3 w Głogowie nie zwalniają tempa. Na koncie mają już wiele sukcesów i udziały w licznych konkursach. Teraz po raz kolejny chwycili byka za rogi i swoimi spotami filmowymi zachęcają społeczeństwo do korzystania z nowoczesnych technologii produkcji prądu. To już kolejne działanie realizowane w ramach projektu Postaw na Słońce Fundacji Banku Ochrony Środowiska.
Paulina Tkacz.
Laura Hara.
Wiktoria Wiśniewska.
Zazwyczaj na początku roku mamy taką burzę mózgów, sprawdzamy, jakie mamy konkursy i w których chcemy wziąć udział.
Nasz spot ma na celu uświadomienie lokalnej społeczności, jakie korzyści środowiskowe i ekonomiczne daje wykorzystywanie odnawialnych źródeł energii, a w szczególności ogniw fotowoltaicznych. To jest młoda technologia i po prostu chcemy uświadamiać głównie młode społeczeństwo, żeby się zapoznawały z tą technologią.
Tak, jest to szczególnie ważne, bo w naszym powiecie i gminie rozpoczęto szereg działań promujących ekologiczne sposoby ogrzewania i produkcji prądu, aby odciążyć nasze środowisko.
Informowanie o korzyściach porównaliśmy do gry w karty, w której mocne argumenty wygrywają. U nas wygrywają atuty, które przemawiają za fotowoltaiką.
W ramach konkursu filmowego zespół pod roboczą nazwą Wolty przygotował z pomocą nauczyciela, opiekuna Alicji Skoczylas dwuminutowy spot edukacyjny prezentujący mikroinstalacje odnawialnych źródeł energii znajdujących się w naszym regionie.
Radio Elka, lokalne radio.